Biorę te smarowidło, które jest jeszcze dość rzadkie, bo ponieważ jest ciepłe, ale jest przepyszne. Do tego jeszcze kiszony ogóreczek by był, to już by było całkiem super. No słuchajcie, tak to wygląda. A smakuje? Witam serdecznie, dziś zrobimy sobie smarowidło do chleba. Zrobimy to z wątróbki, w moim przypadku indyczej, może być również drobiowa, z kurczaka lub też wieprzowa. Do tego będziemy potrzebowali jeszcze dwie cebule, trochę masła. Słuchajcie, tutaj mam taki ekskluzyw delikatny, mam tutaj kieliszek brandy. Możecie to zastąpić kieliszkiem wina lub jeżeli nie chcecie dodawać alkoholu, który i tak odparuje i mogą to później jeść dzieci, także ze spokojem nie dodawajcie. Ale ja dodam, na pewno doda to świetnego smaku. Mam tutaj jeszcze kawałek gałki muszkatowej, sól, do tego będzie jeszcze pieprz i troszeczkę śmietany, więc zapraszam do przepisu i jedziemy, bo przepis bardzo, bardzo prosty. No i słuchajcie, zaczynamy od pokrojenia sobie cebuli i tą cebulę pokroimy sobie w kostkę. Słuchajcie, następna rzecz, wątróbka. Wątróbka u mnie, jak już wspominałem, indycza i ja ją tylko tak sobie przekroję, wiecie, żeby nie była aż taka duża. Jak jest z jakimiś łąkami, słuchajcie, no to wytnijcie to. Słuchajcie, co do wątróbki, będziemy ją smażyli nie tak na, wiecie, że będzie taka na wpół krwista, że tak powiem. Ona musi być dość dobrze wysmażona, no ale też nie wyschnięta na wiór. Nie o to nam w tym przepisie chodzi, ale no musi być usmażona, że nie będzie w środku nic tych soków takich lekkich, czerwonawych. No musi być po prostu dobrze usmażona, bo to będzie nam stało w lodówce i no i wszystko musi być dobrze wysmażone. Takie smarowidło może nam kilka dni w tej lodówce spokojnie postać, ale też nie za długo. Ja myślę, że tak do 5 dni to ze spokojem. Ale tu jest pół kilograma wątróbki i te 500 gramów tej wątróbki w tym smarowidle spokojnie to zjecie w ciągu 5 dni. Także zawsze można zrobić mniej o połowę, to się nic nie dzieje. Ok, słuchajcie, idziemy teraz Na kuchenkę. No i będziemy to sobie smażyli po kolei, tak jak to powinno się robić. Więc zapraszam i już jedziemy dalej z tym przepisem. No i posłuchajcie, na rozgrzewającą się patelnię wrzucam tutaj taką porządną łyżkę masła. Ja mam akurat masło klarowane, więc dodaję, na nim będę to smażył. A jeszcze trochę. To masło i tak później będzie tutaj bardzo istotne w tym smarowidle, więc nie oszczędzam. Słuchajcie, już masło się rozgrzało. Teraz słuchajcie, dodaję wątróbkę i będę ją tutaj smażył. Jeżeli zrobicie to z wątróbki drobiowej, ona będzie Wam bardzo mocno pryskała, więc uważajcie. Wieprzowa w ogóle Wam nie będzie pryskała. Ta również może trochę strzelać, to jest indycza. Te wątróbki każda inaczej się zachowuje pod wpływem temperatury wysokiej. O, widzicie, jak widzicie, mówiłem, strzelać będzie i strzelają. I najlepiej taką siatką przykryjcie sobie. U mnie ta siatka już taka trochę zdezolowana, ale ona robi swoją robotę. Najlepiej to przykryć, niech to sobie tam się delikatnie smaży. To jest też bardzo dobry moment, żeby delikatnie popruszyć to dosłownie pół łyżeczki tymiankiem. Tymianek jest tutaj świetny właśnie w tym smarowidle. Ja to sobie przemieszam. Mówię, to strzela i strzelać będzie. Wieprzowa nie będzie strzelała, także jeśli chcecie uniknąć tego, co ja tutaj teraz mam, to wieprzową bierzcie sobie. No i słuchajcie, wątróbka już jest świetnie usmażona. Ja już ją przed chwileczką sobie sprawdziłem. Teraz dodajemy alkohol. Będziemy próbowali to flambirować. Może mi się to uda, może nie. Zobaczymy. Więc dodajemy kieliszek brandy 25 ml. Ok. Czekamy, aż się alkohol nam wypali. Dobra. W tym momencie odkładam wątróbkę. Dobra, i na tą dobroć tutaj, która została, wysypujemy, słuchajcie, cebulę. Wątróbka niech to już trochę ostygnie. I smażymy cebulę, smażymy na złoty kolor po prostu. Właśnie na tym wszystkim, co zostało z tej wątróbki.
Posłuchajcie, cebulę teraz podsmażę na ten złocisty kolor, ale ja już w tym momencie przeniosę kamerę na stół, bo dalej już będziemy robili to na moim stole roboczym, także wracamy tam, a w tym czasie nam się podsmaży cebula. Tak to będzie zdecydowanie szybciej, żeby to zrobić. No i posłuchajcie, teraz tak, tu już mi to prawie ostygło, jeszcze troszeczkę paruje, ale no jeszcze jest ciepłe, ale już jest ok, żeby to zacząć blendować, czy tam miksować, a raczej blendować. Wkładam to wszystko do tego mojego urządzonka. Oczywiście możecie to też zrobić takim zwykłym blenderem z taką końcówką, to nie ma problemu. Ja mam to, no to robię to w tym. I teraz tak, no trzeba to dosyć porządnie posolić. Jedna płaska łyżeczka tak na początek soli, to ze spokojem. Posłuchajcie, pieprzu, trzeba tu dodać pieprzu. Tego pieprzu też jeszcze trochę wkręcić, żeby to miało jakiś fajny smak. Dobra, następna rzecz. Słuchajcie, opcjonalnie czosnek, dwa malutkie ząbki lub jeden większy, jeśli macie, nic więcej, nie za dużo. To nie ma być czosnkowe, ten czosnek ma być gdzieś tam w tle, wyczuwalny. Następna rzecz, która tu się musi znaleźć, to jest gałka muszkatałowa. Niecałą połowę gałki zetrzyjcie po prostu do tego. Nie za dużo, żeby nie zniszczyć tego dania. Tej pomazanki lub tego smarowidła. Ok. Słuchajcie, śmietany jeszcze nie dodaję, z tego względu, że nie wiem ile. Bo tu chodzi, ta śmietana po prostu, jeśli to będzie zbyt gęste, nam to po prostu rozrzedzi. Na razie tylko tutaj wrzucę pietruszkę. To jest pietruszka, byłem przed chwilą na ogrodzie. Znalazłem jeszcze trochę fajnej pietruszki, więc też ją tutaj dodam. Jak mówię, to nie będzie zapiekane, więc no te 5 dni i trzeba to zjeść po prostu, tak? Zamykam. Ok, i teraz musimy to troszeczkę sobie poukładać, czy po prostu z tych ścianek, żeby to zeszło niżej. To jeszcze nie jest gotowe oczywiście, to jest na razie połowa miksowania, ale już jest świetne.
I teraz dodajemy tutaj połowę kostki masła, czyli 100 gramów masła tutaj dodajemy. Raczej więcej nie będzie potrzeba. 100 gramów powinno być ok. I już teraz będziemy to miksowali na gładko... <laughs> I już teraz będziemy to miksowali na gładką masę. Ewentualnie, jeśli będzie zbyt gęste, dodamy tej śmietany, o której wspominałem. Dobra, sprawdzimy, jak to wygląda. Kurczę. To po prostu wygląda jak super elegancki pasztet. Zaraz to sprawdzimy. A jest to po prostu tylko smarowidło. Ale wiedzcie jedno, robiąc to, wiecie, że tu nie ma żadnej chemii, że tu nie ma żadnych E, B, C, D, diabli wiedzą, co tam jeszcze w tych sklepach tam nawciskają, a macie to po prostu zrobione w domu. Słuchajcie. To smakuje wyśmienicie, ja tu już nic nie dodaję. Jedynie co, dodam trochę tej śmietany. Słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda. Jeszcze raz wam pokażę. To jest teraz o takiej konsystencji, no czyli na chleb, jak znalazł, po prostu można to sobie posmarować. Ale pamiętajcie o jednym, trzymamy to w lodówce. Uwaga. Pycha. Słuchajcie, trzymamy to w lodówce. I te masło zrobi się twarde w tej lodówce, które tam jest w środku. Więc nie będzie już to takie fajne do smarowania. Dlatego dodajemy trochę śmietany. Ona zapobiegnie temu w tej niedalekiej przyszłości, jak to będzie w lodówce, że to się zrobi twarde. Uwierzcie mi, że będzie idealne. To jeszcze jest delikatnie ciepłe, chociaż i takie już jest na chleb bardzo dobre. Słuchajcie, i to już jest wszystko. Ja już z tym więcej nic nie muszę robić. Tak naprawdę, gdybyście się za to, tak wiecie, z kopyta zabrali, to w 15 minut macie to zrobione. Bo to jest bardzo, bardzo proste, ale jest to tak dobre, no ja jestem po prostu zachwycony smakiem. No i posłuchajcie, biorę te smarowidło, które jest jeszcze dość rzadkie, bo ponieważ jest ciepłe, ale jest przepyszne. Do tego jeszcze kiszony ogóreczek by był, to już by było całkiem super. No słuchajcie, tak to wygląda. A smakuje? No. <laughs> Moi drodzy, jak to smakuje dobrze. Ja pierniczę. Słuchajcie. Rzecz nie za droga stosunkowo do tego, co mamy w sklepach. Rzecz przepyszna, fajna na tą porę roku, którą teraz mamy. I ja Wam proponuję to sobie zrobić. Zobaczycie, że stwierdzicie, że to jest naprawdę świetne i będziecie robili to częściej. Bo naprawdę to smakuje przepysznie. To jest po prostu mega. No, nie wiem, co powiedzieć. No naprawdę przepis to normalnie powalił mnie na kolana. I ja Was serdecznie pozdrawiam. Jeszcze raz proponuję. Trzymajcie się w cieple, bo idą zimne dni. I widzimy się przy następnym przepisie. Na razie, cześć!